Jaka powinna być współczesna kobieta? Ładna, mądra, subtelna, a może wyzwolona? O ideał kobiety postanowiliśmy zapytać łodzian.
Coraz bardziej odstajemy od tego, że kobieta ma być w domu cały czas, tak? Myślę, że teraz dla mnie ideałem kobiety jest kobieta pracująca, która potrafi się zająć i też i pracą, i domem jednocześnie.
Kobieta zawsze i była kojarzona z ciepłem domowego ogniska, tak? To kobieta też w dużej mierze właśnie tworzy rodzinę i dba o jej funkcjonowanie.
Jak myśmy były młode i porównywać teraz, co jest, to nie ma co porównać. Dzień do nocy. Kobiety są gorsze jak mężczyźni, tak tylko powiem.
Nie mów tak.
Tak powiem.
To może pani powiedzieć, jakie były kobiety kiedyś?
Inne były, inaczej były wychowane, proszę panią. Kobietki kiedyś, takie młode dziewczyny, to się bardzo szanowały, proszę panią, bardzo. A teraz to szkoda na ten temat cokolwiek powiedzieć.
Taka moda jest inna, nie tak jak była.
Ja już nie powiem, bo ja mam swoje zdanie, bo już lat też mam ile mam, ale nie zmienię zdania.
Jaki jest wasz ideał kobiety?
Uuu, mój ideał kobiety jest w domu. <laughs> Hmm. Ojej.
Się wytnie.
No wiem, że się wytnie, ale ciężko mi powiedzieć.
Dobrze, a jak może postrzegacie rolę kobiety w społeczeństwie?
Ojej, ale pytania zadajecie.
A rola kobiety w rodzinie?
Bardzo ważne. <laughs> Znaczy no ja... Ojej, ja nie wiem, no stresuję się.
Czy uważacie, że wszystkie kobiety możemy nazwać damami?
Nie.
Dlaczego?
Przeważnie, znaczy ze względu na zachowanie przeważnie damy pokazują, że są damami.
Dobrze, więc jak się powinna zachowywać dama?
Hmm. Ciężkie pytanie, ciężkie pytanie.
A jak dama się nie powinna zachowywać w takim razie?
Ech. Nie wiem, no kurczę, mam pustkę teraz.
Koleja.
<laughs> Sorry.
Nie, ja ostatnio na tłusty czwartek mi już łapali już.
No ale pytania już słyszałeś, to...
Słyszałem, no.
No to jaka jest rola kobiety w społeczeństwie?
Niezmiernie istotna zapewne, ponieważ jest częścią podstawowej struktury w naszym społeczeństwie, czyli rodziny. Dba o dom na pewno, wprowadza do niego miłość, ciepło i sprawia, że dom to mieszkanie i miejsce, do którego chcemy wracać.
To już nie jest tylko i wyłącznie zajmowanie się domem, pielęgnacja tego ogniska domowego, tylko właśnie budowanie tego ogniska od drugiej strony, czyli zapewnianie dobrobytu, zarabianie, od takiej strony bardziej materialnej.
Kobieta pełni wiele ról. Jest i matką, jest żoną, jest kobietą i tak naprawdę nie można jej sprowadzić do jednej roli. Zadaniem każdej kobiety, myślę, jest to, żeby umieć przełączać, jeżeli mogę tak użyć takiego słowa, przełączać się z jednej roli na drugą, żeby nie zatrzymywać się w jednej. Tak jak na przykład, nie wiem, w byciu matką, czy w byciu kochanką, czy w byciu żoną, tak? Bardzo często właśnie kobiety popełniają, my kobiety popełniamy ten błąd, tak? Że jak się rodzi dziecko, to przestajemy być żonami, a jak nie ma dziecka, to jesteśmy tylko żonami, a zapominamy o tej roli opieki nad domowym ogniskiem. Także nie możemy się sprowadzić do jednej roli i chyba to jest praktycznie niemożliwe, a jeżeli którejś kobiecie to się udało i jest z tym szczęśliwa, no to tylko gratulować.
Kobieta musi być opiekuńcza, znaczy się musi. Ja preferuję, gdy kobieta jest opiekuńcza i no nie wiem, kobieta jest nieoceniona według mnie, tak? To jest
Dobrze, a jaka powinna być współczesna dama?
dystyngowana, nie powinna być aż tak wyzywająca, jak jest to obecnie modne. Powinna umieć zachowywać się w towarzystwie, co też jest w obecnych czasach mocno problemowe.
Myślę, że po wyglądzie też poznać, jak kobieta ubiera się porządnie, kobieco. No i też po zachowaniu, po tym, tak, po zachowaniu, po tym jak mówi, jak się porusza.
Dobre wychowanie, kultura osobista, w pewien sposób ubiór, wygląd i dobre serce. Rzadko zauważane.
Współczesna dama. Na pewno dla mnie nie palić papierosów. <laughs> Przynajmniej teraz, bo bardzo tego nie lubię. No i zachowywać się jakby...
A czy wszystkie współczesne kobiety można nazwać damami?
Nie, myślę, że nie. Myślę, że nie, ponieważ... No <laughs> nie wiem, jak to ująć. No myślę, że nie, ponieważ nie widać tego teraz. Jak młode kobiety nie potrafią się tak dobrze zachować i dobrze również wypowiadać.
Przedtem mężczyzna musiał czekać, wyczekiwać, a teraz bez czekania wszystko jest.
Tak, tak. A wie pani, a właśnie nasi rodzice inaczej wychowywali, wie pani, przecież tak samo pracowali rodzice i też myśmy musiały być w domu siostry czy brata, ale inaczej żeśmy się zachowywały, nie tak jak teraz.
<laughs> Na talerzu. Tamte czasy do tych to nie ma porównania.
Ach, nie ma co porównać.
Wydaje mi się, że stety bądź niestety troszkę ten Taki pogląd na typową damę zaginął. To znaczy choćby sam styl bycia i styl życia na to nie pozwala, żeby tak do końca dalej nią być.
Kobieta i mężczyzna różnią się od siebie, spełniają różne role w rodzinie. Wiadomo, że istnieją wyjątki, ale pewne wzorce jednak zachowane powinny być.
Dobrze, to jeszcze takie pytanie na koniec. Wyobrażasz sobie świat bez kobiet?
Nie.
A czy pan wyobraża sobie świat bez kobiet?
Nie no, świat bez kobiet byłby jak ogród bez kwiatów, prostszy w utrzymaniu.
Kobieta pracująca czy dama, siostra, żona, przyjaciółka. Każdy mężczyzna ma własny ideał kobiety. Najważniejsze, abyśmy byli dla siebie partnerami, a nie konkurencją. Anna Ciekańska, eMisja Łódź.